Jestem w dość ciekawym miejscu, a dokładnie w Alcazar w Sewilli. Najpierw był własnością władców arabskich, potem został przejęty i przebudowany przez chrześcijan. Jego pełna nazwa to Królewski Alcazar. Do dzisiaj na górnym piętrze swoją siedzibę ma królewska rodzina hiszpańska, co czyni go najdłużej funkcjonującą rezydencją na świecie. Wyczytałem jeszcze, że Alcazar ma wiele stylów architektonicznych, a jednym z najważniejszych przykładów jest styl Mudéjar. Narodził się w średniowiecznej Hiszpanii, a jego nazwa pochodzi od arabskiego słowa MUDAGGIN, czyli pozostać Arabem wśród chrześcijan. Alcazar powierzchniowo jest ogromny. Mnóstwo zieleni, przepiękna architektura. Czy warto zwiedzić? Warto. Nawet idzie się w nim zgubić. Ciężko wydostać.